Czy Donald Trump po czterech latach będzie mógł wrócić do tego budynku, czy może raczej wiceprezydent Kamala Harris będzie musiała zabrać swoje rzeczy z tego budynku, czyli budynku, gdzie biuro ma wiceprezydent Stanów Zjednoczonych, i przenieść się do Białego Domu? To są pytania, na które próbują znaleźć odpowiedzi dziennikarze od momentu, kiedy główny lokator tej rezydencji, czyli Joe Biden, powiedział, że w wyborach jednak nie wystartuje. Odpowiedzi oczywiście nie znamy, ale byliśmy tutaj na tej ostatniej prostej kampanii i jedno co mogę zaręczyć. I Donald Trump, i Kamala Harris do ostatniej chwili walczyli o każdy jeden głos.
Marzysz o lepszej pracy? Załóż profil na rocket jobs kropka p l i otrzymuj oferty od dopasowanych pracodawców.
S T S Wizjoner. Nawet sto pięćdziesiąt tysięcy złotych w darmowej grze. Promocje bardziej.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
To będzie noc wielkich politycznych emocji, decyzji, które będzie śledził cały świat.
Bój toczy się tak naprawdę o to, kto przez cztery lata będzie głównym lokatorem tej rezydencji. Ameryka jest bardzo podzielona i kandydaci do ostatniej chwili walczą o każdy jeden głos.
Amerykańskie decyzje będą miały wpływ i na to, co dzieje się na ukraińskim froncie, i na to, co dzieje się na Bliskim Wschodzie. Amerykańskie wybory po prostu będą miały wpływ na nasze bezpieczeństwo.
Dlatego o godzinie dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt pięć rozpoczynamy program specjalny. Poprowadzą go Arleta Bojke i Sławomir Dębski. Natomiast o trzeciej w nocy zmienią ich Maria Stepan i Jakub Dymek. Będą z nami goście specjalni i będziemy się łączyć z naszą korespondentką ze Stanów, Joanną Pinkwart.
piątego listopada o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt pięć koniecznie wejdźcie na kanał zero i bądźcie z nami. Wtedy zaczynamy program specjalny Ameryka wybiera.
Wybory w Stanach Zjednoczonych trwają w zależności od stanu oczywiście od kilku do kilkudziesięciu nawet dni. Tutaj w Arlington pod Waszyngtonem głosować wcześniej można nawet na czterdzieści pięć dni od właściwego dnia wyborów. To są wybory także lokalne, o czym często się zapomina. Wybierają mieszkańcy nie tylko prezydenta, ale także jedną trzecią Senatu, całą Izbę Reprezentantów, a także władze danego stanu i hrabstwa. Stąd na tabliczkach jest cała masa nazwisk, które są mniej popularne niż Trump czy Harris. No i przez te czterdzieści pięć dni tutaj wszyscy korzystali z tej możliwości głosowania wcześniej. Why you wanted to vote earlier?
Um, well, I wanted to avoid the lines and make sure that my vote counts. So I got in and, and did my civic duty, and hopefully <laughs> democracy will be restored. <laughs>
Ale te wybory zdecydowanie różnią się od tych z dwa tysiące dwudziestego roku, które zresztą też stąd relacjonowałam. Przede wszystkim dlatego, że nie są w czasach pandemii. Pandemia to była bardzo dobra, e, wymówka dla Joe Bidena, aby mieć jak najmniej spotkań z wyborcami, dlatego że zawsze można było to tłumaczyć i tak zresztą robił kandydat demokratów w tamtym czasie względami bezpieczeństwa. Kamala Harris tej wymówki nie ma, ale też nie jestem pewna, czy chciałaby z niej skorzystać, dlatego że jej największym zadaniem jest przekonać wyborców nie tylko do tego, że nie jest Donaldem Trumpem, no ale też, że nie jest Joe Biden. To miejsce nie jest przypadkowe, dlatego że Kamala Harris chciała wygłosić swoją mowę końcową, bo tak nazywa się ten wiec, który jest o-, oczywiście nawiązaniem do jej prokuratorskiej kariery. Chciała wygłosić swoją mowę końcową tutaj, e, gdzie szóstego stycznia Donald Trump, e, wygłosił swoje przemówienie jako prezydent, co zdaniem demokratów podburzyło protestujących, którzy poszli szturmować Kapitol. Także ani nie jest to przypadkowe miejsce, ani nie jest to przypadkowy czas, bo jest to koniec kampanii i tutaj symbolicznie przed Białym Domem kandydatka demokratów chciała tę swoją kampanię zakończyć.
I'm so excited for Kamala Harris to be our Democratic nominee. It's a historical moment. Two, this moment with Kamala Harris being able to run for president of the United States is the Martin Luther King and civil rights dividend paid forward sixty years later, two to three generations. This is just a culmination of all the work that has been done by everybody in America.
Tutaj na miejscu są tysiące osób, naprawdę morze ludzi, e, widać ich i przed samym Białym Domem, i po drugiej stronie, e, na National Mall cały monument Waszyngtona jest, e, właściwie pełen ludzi. Są tutaj ludzie, z-, którzy chcą głosować na Kamalę Harris, dlatego że to jest Kamala Harris, a nie dlatego, że nie jest Donaldem Trumpem.
She's qualified. She's been vice president for one of the most successful presidents we've ever had. She's got the experience. She knows what she's doing. She's gonna surround herself with great leaders. We're not gonna have any issues with her whatsoever.
Te tysiące osób przyszło tutaj po to, żeby zobaczyć Kamalę Harris w ostatnim przemówieniu jako pani wiceprezydent, bo wierzą w to, że następne, które wygłosi, będzie już przemówieniem pani prezydent elekt.
Do you want to vote for Donald Trump?
I already voted for him. Yeah, my whole family did. I didn't tell them who to vote for. They just, Donald Trump no matter what. They last, the last four years he was in there, they loved it. Things were easier on everybody.
A to jest jeden z ostatnich wieców Donalda Trumpa. Jesteśmy w Salem w Virginii, na pograniczu z Virginią Zachodnią. To jest ten moment, kiedy już większość mogła zdecydować, na kogo odda głos, ale jeszcze mimo wszystko Donald Trump chce przekonać do siebie kolejnych wyborców. Virginia to nie jest stan wahający się, on jest stanem w zasadzie skierowanym na demokratów, dlatego to spotkanie jest dosyć interesujące. No ale nie brakuje osób, które chciały się spotkać z byłym prezydentem i którzy są tutaj. W samej sali jest prawie dziesięć tysięcy osób, na zewnątrz dwa razy tyle, bo tutaj się po prostu nie ma tyle miejsca.
I'm more on the conservative, more of a constitutionalist, um, and stick to those principles. It's worked for, you know, two hundred plus years, and I think it'll, it'll continue working very well. You've just got to adhere to it. If you don't like something about the Constitution, there's a process to change it.
Tutaj nie, kandydaci nie śpią tak naprawdę. Donald Trump z tego spotkania, tutaj, gdzie my jesteśmy, jedzie jeszcze dziś na jedno do Karoliny Północnej. Następnego dnia ma też cztery czy pięć wieców, z czego dwa w Karolinie Północnej. Z tego można wysnuć taki wniosek, że to jest ten stan, o który w tym momencie toczy się gra. A o co się toczy gra dla wyborców? Oni twierdzą, że przede wszystkim o walkę z nielegalną imigracją.
Can't just let anybody, no other country opens their border and just lets anybody come. If Trump wins, and he is, like he said, it's still gonna be bad because they already let terrorists in here. The drugs are here. The bad people are already over here.
What is the biggest challenge for America after this election? Whoever wins.
Just to have unity then. That's what we're supposed to do. I mean, there's gonna be a winner and a loser no matter what you do. So after that, you just have to stay with your local government agencies and keep pushing for your local government to do what your small community is gonna do.
Ale są osoby, które już są wygrane na tej kampanii i to są sprzedawcy kampanijnych gadżetów. Nie brakuje w Waszyngtonie, ale w sumie w całych Stanach Zjednoczonych takich stoisk jak te, które tutaj widzimy na ulicy, które pojawiają się rano, znikają wieczorem, a potem jadą dalej. Są tutaj i Koszulki tradycyjnie i z Kamalą Harris, i z Donaldem Trumpem. Są czapeczki, są magnesy, kieliszki nawet, cała masa gadżetów, co komu tylko przyjdzie do głowy. No ale jakby popatrzeć i powróżyć troszeczkę z tych gadżetów, no to też tutaj mamy idealny remis. Koszulki z Kamalą Harris kosztują dziewięć dolarów, koszulki z Donaldem Trumpem też dziewięć dolarów. No ale jak zapytałam, to trochę częściej, mimo wszystko, w Waszyngtonie nawet, sprzedają się gadżety z Donaldem Trumpem. Być może dlatego, że jest ich więcej albo są bardziej różnorodne, ale faktycznie tak jest. Więc tutaj znowu mamy stan wahający się wśród sprzedających, ale wśród kupujących wahających się. Ci wahający się bardziej skłaniają się w stronę kupowania gadżetów z Donaldem Trumpem. Zwłaszcza że jak byliśmy tutaj podczas wiecu Kamali Harris, to ceny podchodziły już pod dwadzieścia dolarów przed wiecem, bo w trakcie wiecu już sprzedawcy krzyczeli, że sprzedadzą za pół ceny koszulkę z Kamalą, czyli za dziesięć dolarów. Wynik można spróbować wywróżyć z cen gadżetów, można sprawdzić sondaże, które na dzień przed wyborami tak naprawdę mówią tak samo niewiele jak na miesiąc przed wyborami, czy nawet wcześniej. Można też wyniki obstawiać u bukmacherów. To jest tutaj w tej kampanii bardzo popularne i bukmacherzy w Stanach Zjednoczonych mówią, że to Donald Trump jednak zwycięży z dużą przewagą. No ale obstawiać takie wyniki można nie tylko w Stanach Zjednoczonych, a można na przykład też w Polsce. Nasz partner S T S też prowadzi takie zakłady. Można obstawić, kto wygra, można obstawić, kto wygra w poszczególnych stanach, a nawet jak zagłosuje Polonia. Wszystko jest w linku w opisie. No i trzeba pamiętać tylko, że to jest zabawa dla osób pełnoletnich. W Stanach Zjednoczonych jednak jedyne, co wiadomo na sto procent, to to, że czas decyzji dobiega końca.
Marzysz o lepszej pracy? Załóż profil na rocket jobs kropka p l i otrzymuj oferty od dopasowanych pracodawców.
S T S Game Changer. Dwa gole przewagi i kasa na koncie. Przewaga bardziej.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.